O, to jak miło. A jak mnie słyszysz, kolego, bo ja dzisiaj zamontowałem to ten sprzęt i tak próbuję tutaj pogadać.
Kolego, na 5 S-ów mi palisz na 5 S-ów, ale modulacja, powiem szczerze, tak na trójeczkę. Jak się wsłucham, to cię zrozumiem.
Była propagacja chyba jest, co kolego, jak myślisz?
No jakby propagacji nie było, to raczej byśmy się chyba nie dogadali. Ustka z Łodzią raczej kiepsko. Ale cieszę się bardzo, że się udało. Z tej strony Bartez. Ustka 4721 Bartez.
Ja 482 7. To jest ostatni tytuł klasyka, to BRYZA się nazywa. No to sobie do
A z tej strony widać Łódź, kolego, widać Łódź. Bardzo miło cię poznać, fajnie się posłyszymy.
Super, również się cieszę, naprawdę. Po to jestem na radiu, żeby takie właśnie łączności nawiązywać, więc bardzo, bardzo, bardzo fajnie. A jak ja tam u Ciebie lecę, powiedz mi.
Kolego, mam 6 i modulację tak na 3 mi wychodzi. Nie jest źle.
Modulacja.
No ale grunt, że dolatuje, więc słuchaj, dziękuję Ci za łączność, dziękuję Ci pięknie za łączność i mam nadzieję, może kiedyś jeszcze się usłyszymy.
GP. GP na B.
Nie, to nie będzie to.
No dzięki śliczne, kolego, za nawiązanie łączności. A powiedz mi jeszcze, dużo jeszcze u was turystów?
Co? Powiedz mi jeszcze, tylko to nie zrozumiałem.
Powiedz mi jeszcze, ale nie zrozumiałem reszty. Powtórz. Może jak mógłbyś trochę głośniej?
Dużo tam jeszcze macie w tej Ustce turystów, bo tu z żoną już dzieciakami bywał, ale kurczę, nie wiem, jak ta pogoda i jak tam z turystami, bo to już koniec sezonu, to już może być kiepsko, co?
No, z pogodą słabo.
Mówisz o pogodzie, tak?
Tak, dokładnie o pogodzie.
No u nas dzisiaj, proszę Ciebie, 28 stopni, więc naprawdę ciepełko, fajnie, słoneczko. I następne dni też mają być piękne, więc jeśli masz zamiar odwiedzić Ustkę, zapraszamy serdecznie.
No to super pięknie, będę w Ustce, to na pewno będę na 28 się odzywał, może się spotkamy, może kolega, albo jeszcze porozmawiamy, jak nie wybiorę tego.
Tylko słyszałem na Facebooku, no,
Słuchaj, jeśli chcesz coś sprawdzonego, fajne domki, fajne pokoje, to polecam Ci na Facebooku, wpisz sobie Portowe Zacisze. Portowe Zacisze, mój dobry przyjaciel, nie chcę robić reklamy, ale muszę. <laughs> Więc jakbyś miał ochotę, to polecam.
Pocztowe zacisze, kolego, super, to ja sobie wpiszę i super, dziękuję Ci bardzo za polecenia, to daleko od plaży?
Daleko od plaży nie, 4 metry.
Tak jest, tak jest. Portowe Zacisze na Facebooku Portowe Zacisze Ustka. Wklep sobie, zobacz sobie, jak to wygląda. No i jeszcze raz dziękuję Ci pięknie za łączność, zrobiłeś mi tym naprawdę wieczór.
Nawet plaży 100 metrów.
Pozdrowiam, trzymaj się kolego, cześć.
Ja tak pytam daleko od plaży, nie?
7-3 bajo.